Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak wyglądają zawody biegane na mocy. Zapraszam! Zawody to słowo wywołujące u niektórych dreszczyk pobudzenia, u innych odruchy wymiotne. U niektórych pobudzenie przedstartowe powoduje, że kolejka do tojtoja ciągnie się w nieskończoność, inni to prawdziwe maszyny do bicia kilometrów, tak zwani terminatorzy, creme de la creme, kozacy i gazele dystansu. Dla nich bieg na dziesięć kilometrów i zwalnianie na ósmym na podbiegu ośmioprocentowym to jak mycie tapicerki na bezdotykowej. I zapewne wielu z Was jest skołowanych jak koń na światłach i zastanawia się, jak ten gość może tak dymać pod tą górę. Otóż sprawa jest o wiele prostsza, gdy zawody odbywają się z pomiarem mocy. Pamiętajcie o tym, że macie wyznaczoną moc krytyczną, a więc granicę Waszych możliwości. Do dystansu dziesięciokilometrowego macie określoną konkretną wartość watów, którą będziecie musieli utrzymywać na podbiegach i na zbiegnięciach. Ta wartość będzie niezmienna. Zmianie ulegnie jedynie prędkość poruszania się Waszego pod górkę i z górki. Jednak dystrybucja mocy będzie jednakowa. Osoba, która zachowała siły na podbiegu, potrafi doskonale zarządzać swoimi zasobami energii i w odpowiednim momencie je wykorzystać. To najprostsza metoda biegania z mocą. Oczywiście przez odpowiedni trening można uzyskać taką formę, która pozwoli nam biegać pod górkę z jeszcze większymi wartościami watów, lecz musi być to pod stałą kontrolą trenera. Tak więc następnym razem, gdy będziecie mijani przez zawodnika na podbiegu, będziecie wiedzieć czemu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam Was do kontaktowania się ze mną, zadawania pytań. Chętnie odpowiem i pomogę. Trzymajcie się, cześć!